Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w następnym odcinku na moim kanale ze stu dzieciaków challenge. Jesteśmy z naszą wspaniałą, cudowną Arią, która jest oczywiście w ciąży. I w ogóle mi tu chyba jednego dziecka brakuje, wiecie o tym? Yy, zaginęło mi dziecko, fakt. Zaginęło mi dziecko. Malera. Yy, gdzie jest Malera? Otwórz profil. No córka. Ja pierdzielę, córka mi zaginęła. Musimy ją odzyskać, kochani. To jest odzyskiwanie dzieci, bo mi Malera zniknęła. Nie wiem, co się z nią stało, wiecie? A wy wiecie? Zauważyliście, co się mogło z Malerą stać? Ja nie wiem, co się stało z moim dzieckiem, także ja je muszę garnąć tutaj z powrotem. Nawet nie chcę myśleć, co się wydarzyło w Malery życiu, że, yy, że jej nie ma. Zablokuj kamerę na Malerę. O Jezu, jaka jest smutna, to myśmy cię zgubili, bidactwo. Dobra, dodaj do rodziny, chodź tu, wracasz do domu, kochanie. Ej, dodałam ją do rodziny, ale nie dodała się do rodziny. What the... Co tu się dzieje? No, halo. Hej, ty idziesz. No, dodaj Malerę do rodziny. Co się... Usuń z rodziny. Czy jesteś w rodzinie? Za chwileczkę tutaj wskoczysz?
Nie no, Simsy, Simsy zaczynają naprawdę takiego wariata strugać.
A to wszystko się zdarzyło przez śmierć Klaudii. To się naprawdę dzieje. Luca Hario jest tak oczarowany Simką o imieniu Aria Morello, że postanowił się oświadczyć. Jest głupi. Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
Nie ma mowy. Yy, oświadczył mi się. Naprawdę, on się oświadczył. Mm-mm. Przykro mi, ale nic z tego nie wyjdzie. Niestety. Ale wiesz, ty możesz zostać. Oskarż o zbytnie naciskanie. Jakie zajebiste interakcje są.
What?
Yy, mogę cię odzyskać? Zapytaj o szkołę. Malerka, ja chcę cię odzyskać. Co się dzieje? Zachęć do sprawdzenia, jak dziecko kopie. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Co tu się wydarzyło w ogóle? Malero, wróć do domu. Ej, bez jaj, nie mogę jej mieć w domu. Co, co to? What? Ja nie wiem. Nie ogarniam po prostu, co tu się stało. Malera. Dobra, ja mam nadzieję, że ona za niedługo wróci tutaj do nas. Nie wiem, listen to teacher. No, daj, daj. Mam nadzieję, że będziecie mieli urodziny niedługo, bo to jest ciężka sprawa. Ciężka sprawa. Mhm. Dobra, chodź. Ty jesteś tak wykończona, Ario, moja droga. Ale chodź, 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 zrobisz coś do jedzenia, bo tutaj teraz jedzenie będzie na pierwszym miejscu, ponieważ ona się obawia, że znowu jej dzieci umrą. Tak. A Klaudia. E, Klaudia. U Klaudii sytuacja wygląda tak, że ona chodzi jeszcze do szkoły i właśnie chce zobaczyć, czy faktycznie duch może chodzić do szkoły, bo jeśli, jeżeli będzie chodzić do szkoły, to ją wyprowadzimy dopiero wtedy, kiedy będzie miała szóstkę <laughs> i do, dorośnie jako duch. Nie wiem, czy tak działa, ale dobra, sprzątnij to. Na razie cię będziemy wykorzystywać, ale odrób sobie. Nie masz lekcji. Gdzie żeś zgubiła, mój duchu, y, pracę domową? Mm-hmm. Ty jesteś w ogóle magiczna, no to w zasadzie to możesz być magicznym duchem, prawda? Yy, czy nieprawda? Dobra, kochani, znajdźcie mi tu półkę na książki. Gdzie jest półka? Aha, tu są książki. E, kup książki, dobra, trzeba kupić. No nic nie zrobimy. Książki do odrabiania lekcji, praca... Posiadasz? Aha, że posiadane tutaj w biblioteczce. No dobra, no to otwórz. Mamy dwie, dobra. Trzymaj i odrabiaj lekcje, ponieważ tak, ponieważ tak. Ale nie wiem, nie wiem, co z tą malerą będzie, naprawdę. To jakaś dziwna sytuacja się zdarzyła bardzo. Mi się to tak nie podoba, to co się tu przytrafiło. No i tak, no twoje dziecko umarło, ale jest z nami. Jest, także nie ma tego złego, co? <laughs> Nie ma tego złego, no.
Jest z nami, to, to, to chyba jest najważniejsze, prawda? Ojojoj, padłaś. Malera próbowała porozmawiać, dobra, kontynuuj. Oga- ogarniesz jedzonko, bo zaraz sama padniesz, zaraz sama padniesz. Ty odrabiasz lekcję, także bardzo fajnie. Mm, czy Aria zostanie jego dziewczyną? Ale on jest natrętny, nie ma mowy. Za chwilę przestanie nas lubić, a ja chcę mieć z nim dzieci. Dobra, ty moje dzidzi kochane, zejdziesz na dół. Mam nadzieję, że umiesz chodzić. I, y, aha, pomoc z nocnikiem? Klaudia, Klaudia będzie cię uczyć y, nocnika. Dobra? Aha, nie umiesz chodzić, teleportuj się. No sorry, musimy tak tym razem. Klaudi- Klaudia, Klaudia niech cię uczy. Dobra, zrobiłaś jedzonko, okej. I ty możesz iść spać tak naprawdę w sumie, to musisz iść spać, no. Śpi. Także pójdziesz spać, a Malera tutaj będzie ogarniała temat. Dobra, skończ się uczyć. Mm, będziesz naszym dzieckiem w domu. <laughs> Ja nie wiem, co tu się dzieje, no hej. Ej, yy, weź tutaj w takim razie, ucz Simkę. On nam sprząta, on naprawdę jest tak natrętny, ale dobra, niech sprząta. Z własnej woli nikt do, go do tego nie zmusza, także dobra. No, a Klaudia będzie się opiekowała dziećmi, także świetnie. Dobra, i jesteś głodna, no to później sobie zjesz. Dobra? Brawo! Brawo, ty, ty siusiasz, tak! O, jakie to jest słodkie! Dobra. Żurki. Jest, dobra, odzyskaliśmy Malerę, bo wróciła ze szkoły. Ona po prostu niby tu była, ale nie była. Także tak to wygląda. Y, tak się naprawdę... Co? Kamil Evans jest tak oczarowany z nim. Bez jaj! Kolejny chce się oświadczyć. Nie możemy. Może przy setce, co? Albo jak będziemy... <gasps> Nie powiem wam. Ale przyszedł mi pomysł do głowy. Ale wam nie powiem. Mm, nie mam mowy. Dobra, chodź tu spać. Idź spać. A ty? Jezu, nie ścinajcie się, no. Dobra, też chcesz iść spać, to idź spać. Mhm. E, ta mała dzidzia kiedyś się załatwi. Kiedy to będzie? Kiedy ten dzień wspaniały nadejdzie? Nie wiem, zobaczymy. Weź sobie porcję. Malera, tak? Wiem, siostra ci umarła. Czemu tu nic nie masz? No ej, zaktualizowałam wszystko. Bez jaj, co tu się dzieje? Zresetujecie. Ja, to jest hit. I ja będę co na czuja teraz, tak? To weź porcję na czuja w takim razie. Mm, nie masz zeszytu ze szkoły. Ja pierdzielę. Kocham Simsy. Kocham Simsy. Zdobyta umiejętność. Dobra, chociaż ty działasz. Okej. Nie, bez kitu nie. Co tu się odwala? Masakra. Dobra, idź sobie zjeść w takim razie. A ty? Ty w sumie, ty się załatwiasz, tak? Sikaj po mistrzowsku. Dobra, duchy się załatwiają. No niech tak będzie. Skoro tak musi być, to niechaj tak będzie, no. A tutaj proszę bardzo, walka, bitwa. Kto będzie mężem Ari? <laughs> Nikt. No, smuteczek, smuteczek. A ty, ja nie wiem. Mm. No, przejdziemy do zarządzania światami i zobaczymy, czy się to naprawi. Włączcie się, Simsy, no, włączcie się. Włączą się? Włączą? Włączą? Dobra, mamy wszystkie dzieci. Dobra, działa. Czyli wystarczyło wejść nawet do zarządzania światami i już, już się ogarnęło to. Nie zostanie twoją dziewczyną, no rany boskie, no. Co za natręctwo. Jejku, ale się ścinają dzisiaj, no. Dobra, wziąłeś sobie jedzonko? Chyba wziąłeś, dobra. Okej, czyli mamy jakieś nieaktualne mody jak zwykle. Dobra, no to idź sobie, idź chłopie. Nie musisz nam tutaj starczyć nad głową. Ale się ścinają. Matko jedyna, co tu się dzieje? Nie wiem. I strasznie. No to nie pomaga. Dobra.
Skorzystaj sobie. Wstawaj, wstawaj, bo się posiusiasz. Chodź, chodź, chodź. Kiedy będzie poród? Ja bym chciała już poród. Drugi trymestr. Staranie się o dziecko. Dobra. Mhm, mhm. Wykąp się. E, tobie się chce spać. No to w zasadzie, jejku, ja to nieraz tak oddalę na chamsko, że... Mm. Nie, już przestałam ogarniać te Simsy, naprawdę. O, teraz jest duchem. Przed chwilą była Simą latającym żywym, ale co tu się tak... Przestań się tak złościć, tylko idź, że spać, babo mała. Aria, masz przegwizdane. Ja cię współczuję, naprawdę. To, to hardcore normalnie. Hardcore. No idź spać. Idź, idź, odpocznij sobie od tych dzieci wszystkich, bo masakra, jest piątek na szczęście, jest godzina osiemnasta. Także jutro jest wolne. Wszystkie dzieci odrobią lekcje. Mm-hmm. Dobra, okej. Coraz lepiej się dzieje. Coraz lepiej. Malerka, idziesz siku? Skorzystaj sobie. Taka smutna jesteś, naprawdę muszę już iść. No i idź. Dobrze, dobrze, zrobisz. Jak sobie pójdziesz, okej. Dobra. Aria, ty, no wypadałoby, żebyś namalowała obraz, bo tutaj jak za chwileczkę znowu będzie krytyczna sytuacja, tak wszyscy płaczecie, no bo Klaudia nie żyje. Mhm. Zdarza się, prawda? Ty idź siku, zjedz sobie, umyj się, bo jesteś brudna. Ty zjedz, umyj się, bo też jesteś brudna i pójdziesz dalej spać, także wstawaj, dziecko. Nie ma to tamto, to miała być tylko krótka drzemka, a ty co? No tak, śmierdzisz, no. Zauważyłaś. Dobra, ma e, malerka, bo ty e, tak naprawdę niestety, ale nie masz tutaj zeszytu. Mhm. Gdzie była ta półka? Tu. Tutaj była półeczka. Rybka jest, rybka żyje. Trzeba karmić rybkę? Nie trzeba karmić rybki, ale jaja, dobra. E, także otwórz i sprawdźmy, czy będzie... O, mamy, idealnie, perfekto. Odrabiaj lekcję w takim razie, żebyś dorosła i sobie stąd poszła. Chyba że będzie na tyle obiecującą kandydatką na matkę stu dzieci, to zostanie, prawda? No bo to zobaczymy zresztą, no, you know, y, dobra. Weź, skończ. Idź, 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 jeść, idź. Błagam cię, idź, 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 idź. A ty co? Tak, odrabiasz, dobra, słuchasz, słuchasz się, posłuszne dziecko. A ty co? Towarzystwa ci brakuje. Kiedy ja mam wiedzieć, kiedy ty jesteś prawdziwym duchem, a kiedy tylko udajesz, nie? Mhm. Jak to kurz? Ja wyłączyłam kurz. Kurz wyłączałam. No wiem, przepraszam, nie powinnam wyłączyć kurzu w sumie. Powinnam sobie życie utrudniać tutaj cały czas, ale ja musiałam wyłączyć kurz, bo ja już po prostu miałam dość. Dobra, chodź tutaj w takim razie, Claudio. I pomożesz, możesz, o, pomóż przy odrobieniu lekcji. Szybciej się nauczy i będzie fajnie. A ty śmierdzisz, śmierdzioszku, pierdzioszku jeden. Dobra, leć, leć się ogarnąć troszeczkę. A ty ogarnęłaś się już troszkę? Dobra, to ty możesz iść sobie zjeść, później się wysiusisz, bawisz się. Życie jak w Madrycie jest cudownie, jest pięknie, ale fajny obraz. <gasps> Jakie prosiaki latające, ja się kręcę, ja go nie sprzedam chyba. Ale czad, latające prosiaki. Doszły nowe obrazy z tego, co widzę w takim razie, bo ja ich nie widziałam wcześniej. Dobra, uczysz? Uczysz ją, czy nie uczysz? No dlaczego jej nie, pom- nie pomagasz? Hmm, pomożesz jej? Nie, no to nie. Ty idź się pobawić, dziewczyno. Idź sobie potańcz czy coś. Jest, mamy to, mamy to. Dobra, okej. To gdzie ja cię powieszę? Powiesić powinnam cię gdzieś. Tak, to będziesz perfekto pasować. No sorry, miałaś zarobić gruby hajs, także e, Aria, maluj dalej. <laughs> Maluj dalej, a to, yy, nie wiem, no to chyba.
Dobra. I stwórz kopię, schowaj do wyposażenia, obejrzyj, opraw płótno. No, czarne, ale niech będzie. Dobra, fajnie jest. Fajnie jest i maluj dalej, moja droga, bo jednak musisz zarobić grube hajsy. Nie ma to tamto. Jesz sobie. No to dobrze, to dobrze, że sobie jesz, ale humor masz beznadziejny. W ogóle w tym domu jest telewizor? Dom bez telewizora, tak? E, słabo. Hmm. O, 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 my nie mamy kasy za bardzo, ale ja bym telewizor, wiecie, gdzie pierdzielnęła w sumie? W sumie, o, tu. Ta ściana to będzie tele, z telewizorem, tylko ja nie wiem, czy mnie będzie stać na ten telewizor. Ja ci miałam zarabiać gruby hajs, a ja tylko wydaję ten gruby hajs. Co, to stojące? O, mamy. Mamy telewizor na chacie. Nie, czarny. Czarny ładny jest. Dobra. Okej. I możesz sobie w takim razie obejrzyj sobie film, oglądaj kanał kulinarny, komediowy. O, dekoratorzy wymarzonych domów obejrzyj. Dobra, a ty? Gdzie uwagi ci brakuje? To nie, dziecko moje drogie, jak u ciebie wygląda situation? Jest ciężka, także gawosz tutaj do zabaw. Chodź, gawosz, bo ci wszystko wskoczy do góry, a przy okazji sobie ogarniemy tutaj komunikację, więc fajnie by było. Super, super pomysł. <laughs> Tak, tak jest. Mhm. A u ciebie? E, trójkowa uczennica to dlatego, że z nami nie mieszkała, bo ją ukradli. Złodzieje jedne pierońskie ukradli nam dziecko i ona znalazła drogę do domu, znalazła drogę do domu i jest już z nami. Szczęśliwa. Ukończyła nawet pracę domową z tego szczęścia. Także jest dobrze. Dostępny trójkowa, no to... Dobra, ale może zdąży. A ty możesz sobie siąść tutaj, chyba że zrobimy jeszcze tutaj taki kącik. To byśmy przesunęli w sumie w tę stronę. A tutaj byśmy takie, o, dali. Dobra, ale może na razie nie wydawajmy pieniędzy. <gasps> Pożar. Co ty takie fajne rzeczy teraz malujesz, no? Aria, zgłupiałaś. To fajne rzeczy, no. Dobra, a Klaudia, co robisz? Mhm. Jak ci brakuje zabawy, moja droga, to ty pójdziesz do ogródka ogarniać temat, no bo Aria nie ma teraz... Możesz. Ja pierdzielę, dziewczyno. To chodź tutaj, oglądaj aktualny kanał, a ja wam tu zrobię... Dobra, zrobię wam to przemeblowanie. Ja nie wiem, czy ja będę miała znów na rachunki rany, bo z, z tym to jest ciężko, naprawdę, bo ja tylko wydaję tutaj pieniądze, wydaję mm, mm, za dużo. A w ogóle to, czy ja mam koda wpisanego? B B, najlepszy. O. Wiecie czemu ja tak ten, no bo mikrofon mi za... Y, nie wiem, czy już to zrobiłam? Nie, oczywiście, że nie. Źle wpisałam. Wszystko mi zakrywa, wszystko. Y, tak, move o najlepszy kod w świecie. Dobra. Hmm, to jest ładne. Jezu, ale ja nie dodaję, ja dodaję inną rzecz z gry teraz. Oho. Kurde, usunęłam całego chyba Harry'ego Pottera. Nieszczęsna ja. Co ja zrobiłam ze swoim życiem teraz, no? Bez sensu. Ej, naprawdę, bo ja tyle mebli teraz pousuwałam. To jest ładne, to jest ładne. O, to, to, to. O, ładny kolor, ja wiem, że nie pasuje tu, ale będzie. Mhm, dobra. Jeszcze dywanik by się przydał. Nie mam pieniędzy. Rany boskie, znowu wszystko wydałam. Nie, najgorzej. O, trawa. Ja usuwam, jestem w trakcie usuwania C C, e, dlatego będę się starała tutaj po prostu używać rzeczy z gry. E, I wiecie, staram się je poznawać na nowo, żeby nie było po prostu. Mhm. Dobra, ja bym sobie zmniejszyła, bo w sumie to jest ładne, a jest jakiś inny taki kolor, taki, no nie? Zaczekajcie, gdzie to było? Tu, zmniejszanie. Oczywiście kwadratowe nawiasy to jest zmniejszenie, powiększenie. O, dobra, niech będzie. Wiecie, dywan musi być. Wiesz, ten czarny tak średnio pasuje, no ale niebieski pasuje tutaj. Dobra, niech będzie tak, no. Możesz sobie usiąść, dziewczynko, jak chcesz. Znowu nie mam pieniędzy, to jest najgorsze. Mm, to jest najgorsze. Usiądź, yy, o, usiądź sobie. Przecież możesz siedzieć i oglądać, co ci szkodzi. Teraz w końcu możecie spędzać ze sobą czas przed telewizorem. No kto by tak nie chciał? No wszyscy by tak chcieli, nie? Siedzieć sobie tylko telewizję oglądać, no. <laughs> Jezu, ja nie pamiętam, kiedy ja ostatnio telewizję oglądałam. Naprawdę, ja nie mam czasu na takie rzeczy, na takie pierdety jak telewizja. No, chociaż Jezu, serial bym obejrzała, no, bo nie oglądałam. Wiecie, jak ja kocham.
Arcydzieło, zaraz wam powiem, co kocham. Sprzedaj, grube hajsy mamy. Dobra, okej, jakoś będziemy żyć w takim razie. Dobra, ogarnąć temat. Aria, mm, i sobie weź porcję. A więc tak, e, bo ja kochałam Pamiętniki Wampirów, to później oglądałam The Originals, w zasadzie The Originals na, naprzemiennie, nie? Oglądałam, no bo wiecie, to trzeba naprzemiennie oglądać, bo odcinki się z sobą łączą, a później zaczęłam oglądać tych, jakiej tam z tą córką Niklausa i było, nie pamiętam jak ona się nazywała, ale zaczęłam to oglądać. Mm, no i nie skończyłam, bo nie miałam kiedy. Trzeba byłoby wykupić H B O. A mi się, nie, nie, no nie opłaca mi się H B O wykupywać, bo i tak nie oglądam telewizji. Jak się przeprowadzę znowu, to sobie będę oglądać, bo wtedy będę miała czas. Będę miała czas i możliwość siedzenia po nocach. Dobra, yy, kochani moje najdroższe, ojojku, tak ci źle, tak ci smutno, to sobie porozmawiaj, opowiedz historię, rozmawiaj, rozwesel. Nie wyzywaj, jejku, ale z ciebie normalnie szok w trampkach jest z tobą. A ty śpisz? Nie, ty tylko oglądasz telewizję. A idź się umyć, duchu. Duch też się musi umyć i wiecie, wykąp się. Dbać o higienę osobistą, jak widać. Dobra, ja mam nadzieję, że ona ogarnie sobie szkołę. Znowu zgubiłaś pracę domową, no rany boskie, no dziewczyno. Ja nie wiem, co z tobą jest nie tak. Ojo, jakie to jest słodkie. Ona płacze do misia. Ona jest taka smutna, bo jej wszyscy odchodzą, umierają. Ja nie wiem, co się dzieje z moim życiem, wiesz, misiu. O, przytul mnie. To takie słodkie buź dała misiowi, ojej, tak, tak. No tak to wygląda właśnie życie, życie. Life is brutal, dobra. Zasadzka, dobra, śpi, chodź. Dobra, skończysz się pitulać. A, a ten berbecik co? I, idzie gadać z tym misiem. Dobra, chodź. Muszę w końcu ogarnąć lepszy nocnik y, dla tych dzieci, naprawdę, bo to, to już jest wstyd, wstyd. Telewizor kupuję, ale nocnika dzieciom nie kupię. No co za masakrajszyn. No, siorka ci pomoże, bo siorka w sumie niby jej się chce spać, ale jeszcze nie padła. A jestem ciekawa, czy duchy padają. No, ciekawa jestem. A w ogóle, czy by padła z głodu na przykład duch? No bo w sumie to jak duch może paść z głodu, jak jest duchem i nie żyje, no to to bez sensu by było. No ale ma tutaj te, te wszystkie potrzeby. To interesująca sytuacja. Aria czuje się, jakby ktoś przejął kontrolę nad jej życiem. Tak jest, kochana. Tak właśnie jest. Dobra, trzeba iść jedzonko. Jest trzecia w nocy, a nasza dzidzia jeszcze nie śpi, bo jest głodna. Także chodź tutaj, o, ogarnij drinka. Um, milk. Daj mleczko dzidzi. Mhm. No i postaw je tu, bo musisz dać... O, połóż. Dobra, okej. I jejku, te talerze lewitujące wkurzają mnie i post- oni postawią na najwyższą półkę, wiecie? Wypij, wstawaj. Na najwyższą półkę sobie postawią i są zadowoleni. A później capi w całym domu, no bo że niby jest nieposprzątane. Posprzątaj to. Ja cię będę wykorzystywać teraz strasznie. Ja pierdzielę, duch padnie. Ja myślałam, że duchy nie padają, naprawdę. To, to jest teraz, to mnie zasmuciło bardzo. Co się z tobą, dziecko, dzieje? Weź już iść spać, no. Tylko płaczesz i płaczesz. A ty co, pojesz sobie tym mleczkiem w ogóle, czy nie? Bo jakaś taka rozgoryczona bardzo jesteś. I się zastanawiam, czy tobie to mleczko coś da, czy tobie mleczko nic nie da, bo taka jakaś dziwna jesteś, mała. <laughs> Mała jest dziwna, dobra. To idź y, siusiać i no nie wiem, spać pójdź w takim razie, idź spać. Co? Dryfuj na plecach, ale trzeba, zaraz zobaczymy i ona idzie siku. No i dryfuj na plecach, pokaż jak to jest. Wszędzie możesz dryfować. Aha, a w, ja, a, myślałam, że to nie będzie chodziło o basen. Ja myślałam, że ona będzie tak, wiecie, latać, lewitować, a nie, że będzie spała w basenie. No ale dobra, jak woli spać w basenie, Ciekawa jestem, czy się nie utopi w sumie, bo duch nie powinien się utopić, no ale różnie to bywa. Chodź tutaj, moja kochana, zrobisz, podasz śniadanie. No dzisiaj jest trochę taki, powiem wam, odcinek z ogarniania e, simów. Dobra, poszłaś spać, to do... Czemu nie idziesz spać? Jest, co za... Serio? Byłaś już w łóżku. I zamiast iść spać, idź spać. Mhm. No, pięknie. A ty? Jesteś taka jakaś smutna. Idź zjeść. Amo, amo, wszyscy jedzą. Wszyscy jedzą. No i bardzo dobrze, i słusznie. Eee, ja cię, no to idź do łóżka, dziewczyno. No przecież możesz iść do jakiegoś łóżka spać. Tu są, patrz, wolne łóżka, no. Nie ogarniam. To musi być całkiem głęboko. Klaudia przypomina sobie wszystkie przerażające wspomnienia związane z byciem w wodzie. Nie ma ochoty ponownie znaleźć się w tej przepastnej głębinie. Kto wie, może ona się utopiła. Ej, może być tak w sumie. Może ja nie zauważyłam, kiedy ona utonęła. Też tak może być. No, któż to wie. Różne rzeczy się dzieją, kochani, w Simsach niestety. <laughs> Różne rzeczy się dzieją. No i co? Zjesz sobie. Kiedy rodzisz? Ja chcę poród. Najgorsze jest to, że nagrywam to do przodu i nie mam imion. <laughs> Chyba że... A, wiecie, już obczajam w telefonie. Sprawdzam. Dobra, nie mam. Niestety. Myślałam, że znajdę, odnajdę swoje życie w telefonie i w ogóle i w szczególe, ale niestety nie znalazłam tych imion. Także podawajcie mi imiona o, koniecznie. Tutaj. Mhm. Ale się ścięłaś. Ojejku. Dobra, chodź tutaj, załaduj zmywarkę do naczyń. No kiedyż ty urodzisz to dziecko, no. Już powinnaś rodzić, moja droga, już powinnaś rodzić. Mamy weekend. A dzieciaki co robią? Oczywiście muszą się ogarnąć, no bo jak żeby inaczej. Gdzie ty idziesz? Ale przecież masz ją jako ducha, no. Co ty beczysz? Jejku. Prze- przecież masz ją jako ducha, no. Co to? Jezus Maria, jak smutno. Boże, dziewczyno. W ogóle zmieniłam jej rzęsy. Od kilku. I nałożyłam tym razem. Zaczekajcie, pokażę. Tylko jakby przestała płakać, to byłoby dobrze. Mhm. Dobra. Dobra, niech płacze w takim razie, no bo co zrobić? Tutaj jeszcze nic nie mamy. No. Aria się nie spieszy z takimi rzeczami. Dobra, chodź, odchwaszczaj teren. Ja mam ogrodniczkę i ta ogrodniczka chyba sobie trochę w kulki leci, powiem wam, bo coś mi tutaj nie robi. Nie, nie, nie ogarnia tematu za bardzo. Mm, sprzedaj wszystko, bardzo ładnie. Ładnie, ładnie, ładnie. Wszystko nam tutaj rośnie. Hoduj żuki, bombardiery. Ale my możemy w ogóle je sprzedawać, czy my możemy je tylko jeść? Bo teraz już nie wiem, po, pokićkało mi się wszystko. Jeszcze tu masz roślinki do sprzedania. Chodź, bo no kasa, kasa, kasa. Przynajmniej będzie na rachunki w końcu i na jedzenie przede wszystkim. Bo wiecie, ostatnio to było ciężko. Dobra, mamy tutaj bombardiery i pielęgnuj, wypielęgnuj, bo nasz tata farmer e, niestety wyprowadził się już z domu. Idź sikać. No idź, idź, idź do kibelka szybciutko, moja droga. A sprawdźmy o tych dzieci. No dobra, one są... Ej, baganiara jedna. Dobra, odrabiaj sobie lekcje. Nie no, one tak gubią tę pracę domową. Odrób zaległe lekcje. Mhm. Nie ogarniam po prostu. Jestem ciekawa, czy ona pójdzie do szkoły, bo jeśli ona nie pójdzie do szkoły, nie wiem, no nie wiem, co, co, co wtedy z nią zrobić tutaj, jak ona nie żyje. Ewentualnie możemy gdzieś pojechać i przywrócić ją do życia. Też tak by mogło być. Dobra. Stanęłaś tak, jakbyś miała rodzić, ale jednak nie rodzisz w sumie. Chyba głodna byłaś po prostu. Także chodź tutaj, siadaj sobie. Idź sobie, chłopie, bo ten chłopiec takim natrętem, że to się w głowie nie mieści po prostu. Dobra, musimy znaleźć pracę domową, moja droga. Pewnie w całym domu będą prace domowe gdzieś leżały, a ja nie będę wiedziała gdzie. Dobra, chodźmy tutaj, otwórz y, ten, tak, o. Dobra, a ona ostatnio w sumie na dworze odrabiała, na podwórku tutaj przed domem, no i oczywiście jest. Dobra, niech sobie leży tutaj Nie, niech to będzie specjalnym miejscem dla naszej, naszej pracy domowej. No niechaj tak będzie. Dobra, a ta dzidzia jak tam? Głodna jest. Dzidzia jest głodna. No to, to prezent dla ciebie, okaże wdzięczność. Weź sobie porcję, moja droga, chodź. Uda ci się, zanim mi cię zabiorą? Fajnie by było, wiesz? No idź. No ja wiem, że jesteś głodna, no to właśnie cię proszę, żebyś poszła zjeść. Tylko idź zjeść coś. Mhm, mhm, mhm. Odetnął się? Dobra, mamy to. Okej. Weź ty sobie dalej chodź, czy sobie skorzystaj. Ja czekam, aż to urodzisz dzieci. No masakra. A ciekawe, ile jest, ile będzie dzieciaków? Jezu, dzień futbolu, rany, bo to, co to było? Odrobiłaś lekcję? A, odrobiłaś, ty cwaniara. Dobra, to idź sobie pogadaj z kimś, nie masz z kim gadać? Ojejku, smuteczek, opętaj. Opętaj misia. No i dobra. Jejku, czekam do porodu, kochani. Naprawdę, czekam do porodu. Czekam do porodu. No kiedyś, ona chyba nigdy nie urodzi tych dzieci. No masakra, masakra, ja chcę już dzieci. Nie możesz tak przyspieszyć trochę tempa i tutaj sobie urodzenia może, ale smut, smutne to jest, jak nie wiem, no. A ty byś mogła zadbać o siebie. O, bieg wytrzymałościowy. Ciekawe, czy duchy mogą o siebie zadbać i, i wiecie, na przykład zrzucić kilka kilo. Ciekawa jestem. Będę ją torturować, póki z nami jest. Będzie ćwiczyć cały czas. Jejku, on cały czas dzwoni. Dobrze cię słyszeć, Aria. Chcę tylko zapytać, czy, czy twoim zdaniem Alice Rupert to osoba warta bliższego poznania jako przyjaciel? Sprawia całkiem miłe wrażenie. Nikt na pewno nie życzy ci źle. Jestem za. No pewnie, czemu nie? Nie, ona chyba dzisiaj nie urodzi w tym odcinku. Ja to czuję. Dobra, ta ćwiczy. Hardcore. Wariatka, szalona wariata. Aria na razie nie musi ćwiczyć, no bo wiecie, ona się naćwiczyła w swoim życiu już, kurde. Ja ją tak przecież torturowałam, żeby ona w końcu mm, wróciła do swojej linii i wiecie, <laughs> żeby się ogarnęła troszeczkę, bo jednak sobie trochę przybrała przy tylu dzieciach, ale to i tak nie jest dużo dzieci w sumie. Malutko ona ma dzieci. Ja nie wiem, czy one się kasują gdzieś. Tak czuję, jakbym w ogóle nie miała. I nie wiem. Flair Morello. Dobra, jest tutaj kilka nieżyjących. No bo właśnie się zastanawiam, co z tymi dziećmi jest teraz. Nie wiem. Tak jakby mi ginęły. Kate jeszcze przyrodnia siostra. Aha, że twoja, dobra. Ale widzicie? Tak e, słabiutko. Słabiutko trzeba przyznać. Dobra, kochani, ja myślę, że ja się nie doczekam nigdy tego porodu, także trzymajcie kciuki, żeby się dzieci urodziły. Dajcie znać o imionach, bo ja teraz będę nagrywała, myślę, do przodu troszeczkę. Będę się starała. Także wasze imiona będę później wykorzystywała. Wiecie, o co chodzi. No. Także trzymajcie się, łapeczka w górę, komentarz, subujcie i do następnego. Cześć!